Hej, cześć, witajcie kochani w kolejnym odcinku z kariery reprezentacją Polski, pierwszym z Euro dwa tysiące dwadzieścia osiem. Dzisiaj mierzymy się ze Szkocją. Dla przypomnienia, tak wygląda nasza grupa. My trafiliśmy do grupy D. No i mamy Hiszpanię, Serbię i Szkocję. No i wydaje się, że z tych naszych wszystkich rywali to ten nasz dzisiejszy jest najłatwiejszy, więc oczywiście liczymy na trzy punkty. Sprawdźmy, co działo się w innych grupach do tej pory. Węgry przegrywają z Chorwacją trzy do jednego, zaś Francja ze Szwajcarią wygrywa dwa do jednego. Portugalia, czyli aktualny mistrz świata w naszej karierze, wygrywa z gospodarzem Turcją dwa do trzech. No i takim samym wynikiem Dania wygrała ze Słowacją. Póki co jakichś zaskoczeń nie ma. Grupa C, Anglia dwa zero z Austrią, Norwegia jeden zero z Irlandią. No i z tych meczów to by było tyle. Po zakończonym meczu ze Szkocją zobaczymy, co wydarzyło się oczywiście w naszej grupie D w meczu Serbii z Hiszpanią, ale również w grupie E oraz F. No i zanim przejdziemy do spotkania, przypominam o zostawieniu łapki w górę. Fajnie by było, aby ten pierwszy odcinek z Euro dwa tysiące dwadzieścia osiem fajnie się przyjął, a teraz przechodzimy do meczu ze Szkocją. dwudziesty dzień czerwca, Turcja, Mistrzostwa Europy dwa tysiące dwadzieścia osiem, grupa D, mecz Polska-Szkocja. My z tym rywalem w drodze do Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery czy do Mistrzostw Świata dwa tysiące dwadzieścia osiem już graliśmy, no i miejmy nadzieję, że tak jak w tamtych spotkaniach, te również uda się wygrać. Skład reprezentacji Polski, przepraszam, Szkocji w bramce Kelly, obrona Robertson, McKenna, Porteus, McCrory oraz Patterson na prawej, przed nimi Gilmour oraz Turnbull, no i na ataku od lewej strony McKinstry, Adams na środku i Johnston na prawej. Pamiętamy drogę Polaków na to Euro w kwalifikacjach. Wygraliśmy dwukrotnie z Anglią. Oczywiście przytrafiło się potknięcie jak w meczu z Macedonią na Stadionie Narodowym, czy niepewny mecz z Kazachstanem, ale to już jest przeszłość. W meczach towarzyskich Polacy grali naprawdę, naprawdę dobrze, szczególnie te ostatnie spotkanie z Meksykiem, z którym udało się wygrać cztery do jednego. Skład Polaków: Zieliński w bramce, obrona Karbownik, Bednarek, Walukiewicz i Cash na prawej, przed nimi Żurkowski i Moder. Na lewej stronie Szymański, w środku Zieliński, na prawej Kamiński, no i na ataku Aleksander Buksa, czyli poznaliśmy dwie odpowiedzi, nad którymi się zastanawialiśmy, zastanawialiśmy przed rozpoczęciem pierwszego spotkania na Euro, czy zagra Zieliński kapitan, czy młody, przebojowy Kozłowski, który już jest świetnym piłkarzem, oraz czy na ataku wyjdzie Aleksander Buksa, czy, czy Białek.
No i poznaliśmy odpowiedzi. Miejmy nadzieję, że to były dobre wybory. Tymczasem tutaj trzeba uważać na Szkotów. Karbownik, Johnston wychodzi poza boisko, ale będzie tutaj jeszcze rzut rożny, ponieważ futbolówka odbiła się po raz ostatni od Karbownika. Czy wykonają na krótko to Szkoci? Johnston, oj, niewiele brakowało, a wypadłby z boiska, wyszedłby bardziej. Tutaj powalczyliśmy troszeczkę o piłkę, niestety nie udało się jej odebrać. Patterson, Adams. Adams na lewej stronie, blisko niego Cash, podanie do środka, ależ ta piłka przesła, ależ błąd i przegrywamy w dziewiątej minucie. McKinstry strzelcem bramki, niefortunna interwencja naszej obrony, dużo szczęścia tej akcji reprezentacji Szkocji, no i niestety już od początku spotkania musimy gonić wynik. Zobaczmy, co tu się stało. Adams, dobre wycofanie, podanie do środka. Tutaj chyba Walukiewicz się potknął, bądź może bardziej odbił od, od McKinstry'ego. Mocny strzał, Zieliński nie mógł za wiele zrobić, no i niestety przegrywamy. Do Żurkowskiego. Do kogo zdecyduje się podać Żurkowski? Do Zielińskiego, ten oddaje do Żurkowskiego, może jakieś uderzenie z dystansu za pola karnego, Kelly broni, jeszcze ta piłka na szczęście Szkotów nie wyszła poza boisko, ale niezła próba dosyć szybko po straconej bramce. Komu zdecyduje się podać? Wycofanie do Modera, ten z pierwszej piłki do Aleksandra Buksy. Olek Buksa, Aleksander Buksa utrzymuje się przy piłce, jest już w polu karnym, czy zdecyduje się na podanie? Podaje, ale Porteus przejmuje, szkoda. Być może indy- bardziej indywidualnie mógł zakończyć tą akcję nasz napastnik. Karbownik powalczył ze szkockim zawodnikiem, dobre przejęcie i Zieliński uderzenie z dystansu, lewa noga, ale Kelly nie miał większych problemów, aby złapać tę piłkę. Dobrze, Bednarek powalczył, od razu zgranie do Żurkowskiego, Szymański do Zielińskiego, ten do Buksy, wycofanie do Modera, po raz kolejny próba zaskoczenia szkockiego golkipera z dystansu i po raz kolejny się nie udała, ale po raz kolejny od razu przejmujemy piłkę, Polacy e, troszeczkę przyspieszyli, e, e, Kamiński jest już w polu karnym, próba podania do środka, do Buksy, Zieliński przyjmuje piłkę, tu jeszcze jest Matty Cash, poczekał. Kamiński. Może teraz Kelly po raz kolejny dobrze interweniuje. No mamy, mamy taki czas, że atakujemy bramkę szkocką, ale ciągle broni Kelly. Też nie ukrywajmy, te strzały nie są jakoś niesamowicie niebezpieczne, to są uderzenia z dystansu, ale tu jeszcze jest Szymański, próba podania do środka zablokowana. Szymański.
Utrzymuje się przy piłce już kilka metrów, odegranie do Olka Buksy. Aleksander Buksa, czy to będzie indywidualna akcja? Chyba tak, Olek Buksa, lewa noga i tak jest! czterdziesta pierwsza minuta, ta piłka odbiła się jeszcze od słupka bramki Kelly'ego, ale to nas nie interesuje, najbardziej interesuje nas to, że prowadzimy, e, przepraszam, <laughs> doganiamy Szkotów, już się troszeczkę zapędziłem. Chciałem powiedzieć, że prowadzimy w tym spotkaniu, oczywiście jest remis jeden do jednego. Oczywiście w tym spotkaniu chciałbym to jeszcze powiedzieć, mamy na to końcówkę pierwszej i całą jeszcze drugą połowę, ale świetna indywidualna akcja Aleksandra Buksy, on na Mistrzostwach Świata pokazywał, że ma ten kunszt, ma te wyczucie w ataku, teraz to po raz kolejny pokazał. No i udowadnia, że to była dobra decyzja, aby to właśnie na niego postawić w tym meczu otwarcia Euro dwa tysiące dwudziestego ósmego. Rozpoczynamy drugą połowę spotkania Szkocja-Polska. Mamy zmianę. Kozłowski od razu po pierwszej połowie wchodzi w miejsce Piotra Zielińskiego. I jestem ciekaw, czy to jest z, mm, zadecydowała o tym dyspozycja Zielińskiego w pierwszej połowie, czy to może był plan, żeby wprowadzić od razu Kozłowskiego, który jest już w polu karnym i ma szansę pokonać Kelly'ego. czterdziesta dziewiąta minuta. Od razu po rozpoczęciu drugiej połowy wychodzimy na prowadzenie w tym spotkaniu. Kozłowski, ależ wejście smoka. On przed chwilą jeszcze przecież siedział na ławce rezerwowych. Zobaczmy. Indywidualnie poszedł sam w pole karne. To też nie była najłatwiejsza pozycja do tego, aby oddać strzał, aby pokonać przede wszystkim bramkarza. Ale ten strzał był na tyle mocny i na tyle precyzyjny, że Kelly skapitulował w tym spotkaniu po raz drugi. No i Kozłowski pokazuje, że to on ma być tym piłkarzem, który będzie wychodzić w pierwszej jedenastce kosztem do naszego dotychczasowego kapitana Piotra Zielińskiego. Żurkowski, który właśnie teraz nosi opaskę kapitana, przejmuje piłkę, no i Kamiński. Patterson, podanie, wypuszczenie Johnsona, sędzia nie pokazuje, że był spalony, podanie do środka, ależ to mogło źle się skończyć, ale to jeszcze nie koniec akcji. Bednarek, Walukiewicz blisko naszych rywali, ależ tutaj tłok, Johnston w polu karnym nie popełnić tutaj błędu, na szczęście ten kocioł udało się utemperować. Ale tutaj jeszcze Karbownik świetnie powalczy, Szymański. E, próba odegrania do naszego lewego obrońcy i to się e, mimo wszystko udaje. Karbownik jest już w polu karnym, dośrodkowanie McCrory wybija.
Ale to jeszcze nie koniec akcji. Patterson opanował piłkę. Wydawać by się mogło, że piłka wypadnie z boiska po tym, jak odbiła się od jednego ze szkockich piłkarzy, ale zobaczmy, co tutaj mamy za pas. Jeszcze Szkot zdążył podać do Adamsa. Co tutaj się wydarzy? Na szczęście Cash czujny. Dobre utrzymanie przy piłce. Szymański odegranie do Modera. Jeszcze Karbownik. Szymański. Coraz bliżej bramki szkockiej. Buksa. No niestety traci piłkę, ale tutaj Kozłowski, który miał na nią ochotę. Zobaczmy. Karbownik, dośrodkowanie. Petreus wybija. Jak to się zakończy? Johnston wygrywa pojedynek główkowy z wracającym się na pozycję Karbownikiem. Adams, Walukiewicz dobrze tutaj wyczuł intencje naszego rywala. No i zobaczmy. Żurkowski poczekał, odegranie do Modera, ten do Buksy, a i troszeczkę niedokładne te podanie, ale to jeszcze Kozłowski do Modera i to jest dobra okazja i to jest gol! trzy jeden, siedemdziesiąta dziewiąta minuta. Spotkanie zaczęło się dla nas źle, no ale teraz prowadzimy już dwoma bramkami, strzeliliśmy trzy gole i wydaje się, że wyłącznie jakiś kataklizm mógłby sprawić, że nie zdobylibyśmy w tym spotkaniu trzech punktów, ale widzieliśmy, się, widzieliśmy, co się działo kilka minut temu, kilkanaście minut temu. Szkoci walczą, Szkoci szukają błędów. Na szczęście póki co ograniczamy się wyłącznie do tego jednego popełnionego w pierwszej e, części pierwszej połowy. Ale teraz Żurkowski, dobre przejęcie i Kozłowski od razu górnym podaniem do Aleksandra Buksy. No i to jest szansa na jego kolejną bramkę w tym spotkaniu, ale nie, niestety tym razem się nie udało. Kelly broni. McKinstry, to już jest końcówka spotkania. McKinstry na skrzydle, blisko niego Matty Cash, zawodnik Realu Madryt. Podanie do środka do Gilmoura, Gilmour, by... Aj, Bednarek świetnie, świetnie przyjmuje. I może jeszcze zobaczymy to jakąś akcję. Starzyński wychodził na wolną pozycję na lewej stronie boiska. Sędzia nie pozwolił jednak dokończyć tej akcji. Mimo wszystko i tak nie mamy co narzekać. Po Po tym jak straciliśmy bramkę na jeden do zera, ostatecznie po dziewięćdziesięciu minutach to my jesteśmy drużyną zwycięską. Aleksander Buksa teraz na naszych ekranach strzelił jedną bramkę, mógł strzelić kolejną na cztery do jednego. Nie wyszło to, ale mimo wszystko jego występ można zaliczyć do udanych. Zresztą w przypadku wszystkich naszych piłkarzy tak można powiedzieć. Buksa, Kozłowski i Moder dla Szkocji McKinstry. Jeżeli chodzi o resztę wyników na Euro, Hiszpania wygrywa z Serbią dwa do jednego, E, No raczej to nie jest zaskoczeniem, jednakże Serbia ma na tyle ciekawą reprezentację, że w sumie nie zdziwiłbym się, gdyby to oni wygrali. W grupie E Albania przegrywa z Belgią dwa zero, tak samo jak Grecy z Holandią. No i póki co nie ma żadnych niespodzianek, no i zobacz, może w grupie F jakaś się nadarzyła, wydarzyła. Szwecja przegrywa z Włochami jeden do zera, zaś Niemcy przegrywają z Rumunią dwa do jednego. Ważne, że lepiej od Niemca, podsumowując. No i cóż, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. E, Kolejny już jutro i zagramy właśnie z Serbią, która przegrała z Hiszpanią. Jeżeli uda się wygrać to spotkanie, no to awans mamy już y, zapewniony. A czy tak będzie, no to koniecznie zachęcam was, abyście jutro wpadali na mój kanał. Tymczasem ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, cześć i pa.